Rozpakowanie telefonu. Słuchajcie, przyszła paczka. Właśnie chcemy rozpakować, zobaczyć, co przyszło, jaki telefon. Ładnie nam się rozpakowuje. O, słuchajcie, mamy. Mam telefon. Zobaczcie, Honor dziewięćdziesiąt. Co tu jeszcze mam? E, case. Case. I przyszły jeszcze słuchawki Honora. Także zaraz to pomału rozpakujemy. Położę to tutaj. Zobaczę, czy w pudełku czegoś więcej nie ma. No nic, tylko karteczka z zakupami została. Także ja pudełko odkładam do boku. I rozpakujmy. Może po kolei. Już tak wziąłem, to zobaczmy case'a. Jak case wygląda. O, tutaj jest zaklejone, widzę. Trzeba rozerwać. To tak łatwo schodzi. Zobaczmy. Zobaczmy, jaki case przyszedł. I zobaczcie, przyszedł case. I to taki case gumowany. Nie wiem, co to, co to jest. A to na rękę. Taki case gumowany, słuchajcie. Nic szczególnego, ale to, to nic takiego ważnego, aby ochraniał trochę telefon. Zaraz zobaczymy słuchaweczki Honora. Muszę rozpakować. Są szczelnie zapakowane. Zdejmę tę, tę folię całą. Słuchajcie. I rozpakujmy słuchaweczki. No i tak pisze Honor. Zobaczcie.
Jakie to są słuchaweczki. Rozpakowałem. Bardzo fajne, słuchajcie. Takie okrągłe, niespotykane. Otworzę, a zobaczcie. Pokazuję baterię. No, fajne. Eleganckie. Słuchajcie. Mam nadzieję, że będą dobrze grały. To tak słuchaweczki. Dobrze. I teraz rozpakujmy telefon. Teraz to muszę złożyć. Rozpakujmy telefon. Telefon Honor, ramu dwanaście gigabajtów, pamięci pięćset dwanaście gigabajtów. I rozpakujmy tego Honora. Ja muszę jednak, jednak przeciąć tutaj. I zobaczmy, co jest w środku. Telefonik. A zobaczmy, co w pudełeczku jest. Yy, podobno nie ma ładowarki. I niestety ładowarki nie ma. Tylko kabelek. Tylko kabelek. Zobaczmy telefon. Już mi trochę upadł. O, tak się prezentuje telefon, słuchajcie. No jest śliczny. Powiem wam, że jest bardzo ładny. Tak z przodu. Elegancki. Może ja go włączę. O i tak się odpala, słuchajcie. Tak jest włączony Honor. Się odpala. Zobaczymy, co dalej. Na razie tak jest.
I Magic, Magic O S. I tutaj wybieramy język. Dobrze, ja wyłączę go na chwilę. Power off. Power off. No i dobrze, słuchajcie, taki telefonik. Do tego słuchaweczki, do tego case i myślę, że będzie elegancko. Będzie można korzystać. Dziękuję za oglądanie filmu. Trzymajcie się, czołem.